Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Need For Speed ProStreet. I powiem wam tak, niestety musimy robić do końca wszystkie turnamenty aż do złota. No i niestety trochę jeszcze przyjdzie nam pojeździć. Więc zacznijmy od początku. Ostatnio nawet udało mi się Camaro zrobić tournament na złoto, nie zajmując nawet raz pierwszego miejsca i nie biorąc udziału w jednym wyścigu.
It almost goes without saying that this apex gravel driver is for some extraordinary.
Nieźle, nie? Zająłem cały czas drugie. Tutaj zrobiłem to, ale na pierwszy poziom Dominate'a, nie na ten drugi. Nie wiedziałem.
Yes, yes, this, people, is why you're here.
Także powtórka z rozrywki.
Running, and they're off. There they go, they're off.
A przynajmniej kasa jest, nie? Tego nie mogło nam odebrać. Będziemy robić przeplatane turnamenty, żeby przynajmniej się nie zanudzić i nie wyżygać na tą grę, dlatego teraz gripy sobie porobimy. I w tych poprzednich turnamentach będzie trzeba jeszcze wziąć udział, aby popisać się w innych dyscyplinach. W jakich to jeszcze zobaczymy.
There we go, ladies and gentlemen, end of the first lap.
Przede wszystkim będzie trzeba kupić nowe samochody. Tu mamy GT2 911. Można by było jeszcze takie niuanse zrobić w kustomizacji tego samochodu, ale tak ogólnie to jest git.
The tyres and flying everywhere. If you get hit, you can't say I didn't warn you.
Mamy Murcielago na top speed, tylko jednak wymaga jeszcze parę złotówek nakładu finansowego.
Now, this is a brilliant performance by Ryan.
Nie jestem zadowolony akurat jak w zakręty wchodzi. Ale na torze się trzyma, więc jest git.
Let's hope you can hang on because, oh, he must almost be at the
Bo tam akurat teraz w tych gripach jest parę takich wyścigów.
Mate, don't blow this.
Stricte tor, tor, tor.
Stay afloat through this last turn. The wind's as good as his. Please, come on, keep your concentration. Don't give it away.
You win. 5000. No kasa to dosłownie można powiedzieć, że staje się efektem ubocznym.
Well, we've also got a Toyota Union team represented today. I did recognise Tony Miller's 67 Camaro earlier this morning.
To myślę, że jeśli dobrze pójdzie, a raczej dobrze pójdzie, to jednego wyścigu nie będę musiał robić, tylko wybiorę sobie który.
I'm excited to say we've got a driver representing Grip Runners today. I can't wait to see his skill at work on this course.
A był taki moment, że się zawahałem, czy chce mi się robić to wszystko na te 100%.
Frankly, I think it'll be brilliant. All right, well, ladies and gents, get ready to show some appreciation.
Bo kurde, ten Pro Street trochę zajmuje czasu.
Oh, now we've got racing on our hands.
Ludzie, mamy 32 odcinek. Który Need For Speed mi tyle zajmował?
Grip Runners have taken lot of racing ahead of us yet.
Biję po prostu do tego, że taki Carbon potrafił zająć mi tych odcinków 15. Taki Most Wanted potrafił mi też zająć odcinków 15. Taki Rivals zajął mi 25. I ten Hot Pursuit też 25, coś takiego. I mniej więcej wydawało mi się, że te Need For Speed będą oscylować w takiej granicy 25-30. A tutaj mogę mieć 40 odcinków.
It's Ryan Cooper. Yeah, Ryan.
Ale zamierzam to robić z uśmiechem na ustach i na pewno nie będę narzekał. Fajny jest ten Need For Speed. Naprawdę fajny. I cieszę się, że jeszcze pomimo tego, że dużo zrobiłem już, to teraz muszę i tak wymienić te samochody na coś lepszego. Żeby to sfinalizować, że tak powiem. Przypieczętować.
Lap two then, lap two. Looking good so far. Dogfight's just starting to begin. I know none of these drivers expect.
Ostatnio udawało mi się dublować nawet.
Ladies and gents, almost another one completed. And I'll tell you what, I expect the
Ale na pewno będę musiał też niedługo znaleźć czas, żeby zagrać w jakieś GTA. Bo te tytuły akcji, że tak powiem, zaniedbałem. Totalnie zaniedbałem.
This is a bloody brilliant drive by Ryan Horner. Across the front, he's just got a bit more to go before they walk the checkered flag. Be it for Cooper.
Dobra. Dobra. A. Myślałem, że nowy odcinek. Kontynuujemy tą naszą batalię.
Well, how do you like that for racing, ladies and gentlemen?
Au! Przewaliłem mikrofon.
That was quite the show, especially for Ryan Cooper. He's coming through every line up and he's picked
Robimy sobie gripy. Tak, uszkodzonym samochodem. Ach, jaki uszkodzony. I chyba zaraz zacznę sobie w GTA 4 grać. Tak po prostu. Za dużo Need For Speedów, za mało innych tytułów.
I've seen this track before. It's very competitive, this grip runner driver. One thing for certain too, isn't taking this contest for granted.
A ten Pro Street jeszcze mi zajmie trochę.
He's really got his serious face on. Wait, wait, here we go then.
Zrobię to z uśmiechem na ustach.
Get ready to let the drivers hear you.
Ale nie będę po prostu miał tej presji w głowie, że muszę to teraz, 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 teraz.
Oh yes, there's the signal light going. Race you, ladies and gentlemen.
Bo nie muszę. Patrzcie, ludzie, 4.6 nadal jeżdżą.
Oh, right there we are. There's a lot more laps to go, mind you. Anything could still happen.
Chodziłem troszkę. Tu chodzi o lap time? Nie. Tu chodzi po prostu o grip.
So there we go, ladies and gentlemen. It's anyone's race out there. Far too many of those drivers looking very strong indeed.
Trzy okrążonka. Wow. Ale te każda droga do tego rywala to są dwa turnamenty, to nie jest jakby nie patrzeć dużo.
Cooper's just close to the last lap in the lead as well. It's where he wants to be, isn't it?
Weź sobie pod uwagę, że przy takim odcinku dasz radę zrobić dwa turnamenty, to nie wychodzi w sumie źle. To nie wychodzi, to tak źle.
Talk about close, ladies and gentlemen. They're running head to head. It's Right, now here's Cooper across the line and into our last lap. Taking the victory.
Ten widz mi ostatnio napisał, że granie w Need For Speeda bez dźwięku, bez muzyki jest jak... No, nie jestem samym i oczywiście zgadzam się z tym. Tylko ciekawe, jaka muzyka tutaj by towarzyszyła, bo nie mam pojęcia. Obawa o prawa autorskie jest niestety potężna. W TikToku ludzie streamują nawet gry. Co jest dla mnie trochę śmieszne. Kłóci się z samym założeniem też Resolution.
Come on, get your fingers crossed, Ron. We want to see him take this one from here.
Ale you win. Już chyba osiągnąłem ten wynik niższy. Tak?
There's been some top-notch racing so far.
Track record.
The best is yet to come. How about Ryan Cooper out there?
Yeah.
Cooper's been running his own race, staying consistent, and now the results are falling into place.
Continue.
And, excuse me?
No nie, no muszę jeszcze dwa.
Yeah, sorry. Yeah. Okay. Now, before I forget,
Time attack.
I'll admit I'm a bit dazed at this tournament.
Ten i następny.
Just look at all those high-performance cars.
Potem zrobimy sobie jeszcze na dobitkę.
Which driver is going to put in the winning performance and take it today?
Myślę, że... Kurde, właśnie czy tym Camaro jechać?
It has begun. This is it. This is what we've been waiting for.
To jest dobre pytanie. Bo nie wiem, czy na... Bo jak udawało mi się drugie miejsce zajmować. To czy przy tym rywalu... A nie wiem, no zobaczymy, no bo może mi się fartnie jakoś po prostu tym Camaro. Albo po prostu zmienimy sobie jeszcze parę suwaczków. I może wiecie, jakoś tak na żyletki dam radę.
So far, a shortlist of favourite drivers.
Żeby nie wydawać jednak tych pieniędzy.
Good driving out there.
Bo jeśli to będzie taki tournament jak wcześniej, a myślę, że będzie, no to okej.
And going past me, Cooper goes across the line. Just starting to heat up out there.
Tu miałem wcześniej 44 sekundy, czy 45, coś takiego.
Don't have a force
44.
shall we say neck and neck. This is a
Paul Trask.
As we start the last lap, Cooper manages.
Chyba nie pobije tego rekordu on. Tak mi się wydaje. Zresztą to nie ma znaczenia. Czy jeśli będę miał tu drugie miejsce, to i tak muszę zrobić następny wyścig, nie?
Please, come on, keep your composure. Don't give it away now, man.
Gdzie te nitro sporo dało? Na styk. 36, 62.
Let's give a big clap for Ryan Cooper.
Wow, już dominate?
That last race was absolutely unbelievable. Cooper's well on his way to absolutely owning every grid race this weekend.
Mamy dominate. Live.
I've never seen anything quite like this.
A, cash.
How can he shows
Nie ma co marnować. Czy mogę te Camaro ulepszyć jeszcze? No bo wydaje mi się, że coś mogę z nim zmienić, czy nie? To. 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 Mam oponki. Tro. A. Ja nie wiedziałem, że tu jeszcze więcej można rzeczy kupić. Serio. Serio nie wiedziałem. Serio nie wiedziałem. Jestem kretynem. To w ten sposób to zrobię. Wydaliśmy kasy. Kurde, naprawdę nie wiedziałem, że jeszcze można na wyższy poziom kupić? Jestem naprawdę... Ach, naprawdę. Czyli taka Camaro da radę. Bo teraz myślę, że osiągnę taki progres pół sekundy. Bo tyle brakuje.
Come on, if you like what you see, you should put your hands together for...
Tyle brakuje. No i to też przyspieszy to wszystko.
And it looks like the driver from Apex Glide Gonna run with the house today. He's gonna be the one
Paul Trask to ten, z którym ciągle rywalizujemy.
mix and the
Serio on czymś takim jedzie?
Oh yeah, uh-huh, that's right. He's feeling it now, people. Oh, <laughs> yeah, man, yeah. This race is oh, looks like a drag race. They are so close.
No, 2 sekundy. Także.
This is one serious driver serious driver, Bradley Hunter.
No przynajmniej nie musiałem wymieniać wszystkiego.
He is one of my own personal favorites.
Z tych gripów chyba też dostałem do tego swojego Porsche.
Definitely not going to disappoint. Alrighty, that's what I'm talking about. Ryan Cooper, everybody, make some noise.
Więc git.
Yeah, I'm feeling it now. This place is shaking. And it is on. There we go, boys and girls.
Dajemy radę wheelie robić nawet. Może zrobimy sobie dla jaj. Wheelie.
This is the last run of this round. Get ready to let these drivers hear it. They are going to tear it up for you. Can somebody say smoking them? He is working hard out there. How about a little love for... Hey, are you ready? Let me hear from you guys out there. Oh, we call that red light, and he is out. Why the nerves, dude?
To nie niszczy samochodu. Ten false start.
Oh my, how the mighty have fallen today. Craig Wright from the once invincible Aftermix.
My dla jaj. Czy ja potrzebuję, wiecie... Czy tym damy radę?
We're about to watch an old showdown. One thing's for sure, lots of drivers are split on which is better. Let's let them sort it out on the strip. I love the smell of burning tires in the morning. Smells like a victory! Hey, it's on now. This thing is so on.
To nie jest dobry wynik. Trzeba było jeszcze zarzucić tego. Nitro.
There he is, Craig Wright. Keep an eye on that guy. I just love watching this guy kill the quarter. This guy runs it red.
Chciałem spróbować pierwszy raz w życiu te wheelie.
Oh yeah, uh-huh, that's right. He's feeling it now, people.
Oh, should be. The tree's gonna light up. Let's keep an eye. There it is. What is that?
Ciężko się to robi. Taka formalność, że w sumie
Watch some thunder down the third.
to mi się udało. No myślę, że Charger jednak jest bardziej chyba do tego stworzony.
Looking at each other through the probably trying to make friends. Alrighty, that's what I'm talking about. Ryan Cooper, everybody, make some noise. Oh, the tree is lit. The tree is lit, everybody. Oh, he barely got the wheel. Come on, dude. Come on, you can do it.
W sumie za samo uczestnictwo co najwyżej jakiś tam score dostanę. 200.
Oh, and I want to say hello to Paul Trask from Apex.
Czyli trzeba po prostu tymi dragami jakoś to zrobić.
Now that man has made a name for himself in this sport.
Tyle.
Give it up for Paul Trask. He is
Jeśli będę w każdym pierwszy, a teraz mogę być pierwszy,
absolutely nuts, which means he's going to be one exciting dude to watch out there. Can somebody say smoking him? He is working hard out there. How about a little love? Oh, hold it, hold it. There he is. He's just waiting on the green light. How about these? If you liked it once, you're going to love it the second time.
chyba mamy to.
Two great drivers are going to light it up for you. Be ready to make some noise for them. I love the smell of burning tires in the morning. It smells like a victory. Oh, okay. This is what you came to see, everybody. And here we go. This is it. Wow, they are locked up out there.
Nawet false start to zrobić.
This driver don't back down from nobody.
Kurde, czemu ludzie biorą Skyline do tego? 834? Skyline'em?
He's going to be the one to watch.
To jest trochę niewiarygodne.
In the mix, and the stakes just got a lot higher. Oh, yeah, uh-huh, that's right. He's feeling it now, people. No, slow down. These drivers look like they are ready now.
Niewiarygodne.
And they are off. We will. Almost.
Almost, but not quite.
Ale rzeczywiście na styk to wszystko wychodzi. Większy czy mniejszy.
Check it out. I don't even think that the Rogue Speed guys themselves could have predicted Ryan Cooper would be doing what he's doing out there this weekend.
Już?
Cooper hit the strip with a running start, and to put it mildly, that dude has been driving like he's been running drag races for years. Apex Live came to play, and they've got all track racing.
Target time 12:18.
He's not scared to mash that metal, and he's definitely not scared to grenade that engine, ready to go for broke. Alrighty, that's what I'm talking about. Ryan Cooper, everybody, make some noise. The driver's ready, and we're waiting on the light. Here we go. Almost got it.
No i powiedzmy. Szczerze, zastanawiam się, jak ja to wheelie mogę skontrować. Albo w jedną stronę, żeby jeszcze bardziej podtrzymać wheelie, albo w drugą stronę, żeby mniej. Bo wydaje mi się, że jeśli cisnę ten wheelie, to to nie jest dobre. Na drag oczywiście.
Can somebody say smoking him? He is working hard out there. How about a little love? Oh, should be, the tree's gonna light up. Let's keep an eye. Oh, it is on. Here we go, boys and girls.
Ale na żyletki jest ten wynik.
All right, spread it wide. It's going to be running his GTO. They call him the comeback kid because he's famous for pulling out those
To Pontiac GTO?
go to sleep on this guy.
Czy Infiniti? Nie pamiętam.
I love the smell of burning tires in the morning. Smells like a victory. Oh, we're just waiting on the light. Just moments away now. That's what we're waiting for.
Nie pobili mojego rekordu.
Wow, well, it's all come down to this last race for Ryan Cooper.
No i ostatni, mogę być nawet trzeci teraz.
We're going to heat it up on the
I dam radę.
I tell you what, this driver from Aftermix pretty much owns the quarter mile. He's forgotten more about racing than most fellas know. He's got to be a potential winner.
Po prostu nie spieprzyć tego teraz. A nawet jak spieprzę, to można drugi raz. I trzeci, albo w ogóle
Everybody, let's do this!
powtórzyć wyścig.
Oh, we got a real close one out there, folks.
Mamy to już. Już to mamy.
All right, we got that here ready to go again up here.
Serio oni Pontiaciem walą.
Get ready to show 'em some love.
Trochę mi nie pasuje zamysł tego. Tu Muscle Cara. Muscle Car na dragi. No tylko i wyłącznie.
Everybody, make some noise.
Tylko i wyłącznie to ma rację bytu.
We're waiting on the line. We are waiting on the line. There he is. He is Oh, looks like a drag race. They are so close. That's tasty. Look at that classic ride from Bradley Hunter. Like I was saying earlier, he's got a lot of talent, guys. Got a total kill on the strip. It's ridiculous. Keep your eyes on him. Can somebody say smoking him? He is working hard out there. How about a little...
Good.
Oh, <laughs> yeah, man, yeah. Oh, there they go, real crazy now.
Nie zrobiliśmy wheelie. Bardzo dobrze.
Not quite.
Chyba najlepszy wynik. Nie. Bo mi się najbardziej przyzwoita jazda teraz była.
Well, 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 looks like Carol Monroe has come to play. She had no choice either because Ryan Cooper has been torching the strip here at Rogue Speed.
Ten boss będzie.
Looks like the Drag King is ready to throw down right now.
Mustang. Pan Mustang.
Oh, we are in for a treat.
Bo już jego odblokowaliśmy. Ale oczywiście nie będziemy tego z tego robić.
So it's kind of been an unusual Rogue Speed weekend, that is for sure, because we never have somebody come out here and just shut.
Dominate.
Now this I've got to see, people. Who's going to take it?
Ja nie chcę teraz tego robić.
Is it going to be Ryan Cooper?
Ebisu. Dobra. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnych materiałach.